No cześć, witam Was w kolejnym halloweenowym odcinku. Dzisiaj przeobraziłam się w diablicę, taką bardzo mroczną postać, która może nie zupełnie do mnie pasuje, ale mam nadzieję, że ta charakteryzacja Wam się przyda i że dobrze będziecie się bawić przy tym filmiku. Jak widzicie, makijaż mam już na sobie, jest to klasyczny smoky eye, nic precyzyjnego, naprawdę nie jest ciężko wykonać taki makijaż. Na ustach mam mieszankę pomadek, pomadka fioletowa serii Golden Rose i bordowa z Avon. Linka i opis dokładny macie w opisie pod spodem. Całą robotę i cały ten efekt robią oczywiście soczewki Crazy Lens w odcieniu Venus. Linka również macie w opisie pod spodem. I teraz czas na rogi. Rogi stworzyłam inspirując się filmikiem ellimacs, na który Was serdecznie zapraszam, dlatego nie pokazam Wam, jak ich wykonać, bo ona zrobiła to rewelacyjnie. Linka macie w opisie pod spodem, zapraszam Was serdecznie. I zabieram się za tworzenie tak jakby wyrwanej skóry i za pomocą wosku. Jest to wosk firmy Mehron. Dzisiaj też macie taki test na żywo tego kosmetyku. On się bardziej klei moim zdaniem niż ten z firmy Avon, więc teoretycznie jest lepszy. Nakładam go szpatułką, dosyć mocno przyciskam do mojej skóry i wkładam jeden róg. Róg przyklejam na lateks, również firmy Mehron. Nie mam pojęcia, dlaczego nie ma tutaj tego fragmentu, gdzie Wam to prezentuję, ale po prostu pokryłam tą część tym lateksem. Musicie mi zaufać na słowo. A teraz wodą wyrównuję granice. Ten wosk dosyć jest fajny, taki elastyczny i wodą możecie idealnie wygładzić wszystkie granice. I przyklejam drugi róg. Teraz wszystko równam. Pamiętajcie, że ma to wyglądać tak, jakby rogi nam wyrosły i wyrwały kawałki skóry. Więc tworzymy takie właśnie załamania i znowu wygładzam wszystko. Teraz czas na lekkie takie wyrównanie kolorytu. Dlatego sięgam po paletkę kamuflaży. Są to kamuflaże firmy Kryolan, paletka numer 2. I zakrywam wosk, tak aby efekt był jak najbardziej cielisty.
Tak, teraz brązowy cień. Obojętnie jaki ziemisty brązowy cień. Tu jest akurat paletka Smashboxa i delikatnie przyciemniam tą skórę. I teraz farba. Farba jest to również farba firmy Mehron. Taka tęczowa Prisma odcień Fury. Jakoś tak. I cieniutkim pędzelkiem podkreślam tą oderwaną skórę, granicę tej oderwanej skóry. Dzięki temu po nałożeniu później krwi będzie wyglądać na bardziej naturalny taki efekt. Teraz łączę brązowy odcień cienia z jeszcze ciemniejszym brązowym i tworzę żyłki pod oczami. One również nie muszą być równe, więc jak widzicie, ta charakteryzacja nie jest wcale taka trudna do wykonania. Teraz mieszam ze sobą brązy, czerń z tej samej paletki. Oczywiście pamiętajcie, że musicie ją spryskać wodą, aby dopiero ją uaktywnić. I pogłębiam moje żyłki, aby były bardziej widoczne. I czas na krew. Krew firmy Mehron, Stage Blood, ciemna krew. I już po prostu po pierwszym użyciu się w niej zakochałam. Jest ona bardzo gęsta, bardzo ciemna i niesamowicie realistyczna. Jest po prostu przecudna, naprawdę jestem zachwycona z efektu. I tak prezentuje się cała charakteryzacja. Teraz możecie tylko rozpuścić włosy, ubrać jakiś kaptur, cokolwiek chcecie. I efekt, jak widzicie, mi się podoba, jest dosyć realistyczny. Wpadajcie również na inne filmiki i żegnam się z Wami. Cześć!